Filip Kołodziejski, MMA, bądź na bieżąco, ze mną Stifler.
Siema.
I od razu pytanie, jak to z twojej perspektywy wszystko wyglądało?
Oj, ty kojarzysz w ogóle akcję, wiesz, jak Masvidal wjechał kolanem w Askrena?
Oczywiście.
No ale to weź trochę dalej ten mikrofon. Tak niżej, niżej, o.
Tak.
No, będzie słychać teraz dobrze?
Nie będzie łapał niestety.
To weź trochę, dobra, to trochę może tak wyżej, ale tak, o. No, ej, no to my ćwiczyliśmy, kurwa, przez 2 miesiące tą akcję, że tak miałem, kurwa, zacząć, nie? I wychodziło zajebiście, nawet tu jak robiliśmy na korytarzu, kurwa, zajebiście wjeżdżało. I gdy już zacząłem się rozbiegać, on wyciągnął do mnie piątkę, żeby przybić, czaisz? I się zawahałem, kurwa, nie?
Okej.
I to wszystko ustawiło.
No dobrze, a jesteś zły, czy jak to można określić?
Rozczarowany bardziej, nie? Nie tak to miało wyglądać.
Nie dało się nic zrobić już jak tam byłeś?
Nie, no jak wiesz, ja w momencie, gdy już nie wyszło to kolano, już wiedziałem, że jest po walce, nie? Bo ogólnie ja byłem w chuj, psychicznie byłem źle przygotowany, bo tutaj widziałeś, co się działo, kurwa, co było w ten, ile, kurwa, cały czas ludzie chodzili w szatni, było 10 osób, kurwa, nie można było się skupić, czaisz? I gdy ja wychodziłem, kurwa, wiesz, ja wiedziałem, że jest chujnia, nie?
Okej, no ale nie mogłeś jakoś sobie tego rozplanować, powiedzieć, żeby nie wchodzili? Żeby tobie jakoś nie uprzykrzać życia?
No gdzie inni zawodnicy byli cały czas to się kręciło, to jest taki, no taki bałagan jest, kurwa, jak tutaj, widzisz, co się dzieje, nie? Przynajmniej mamy, kurwa, 10 metrów stąd mają szatnię.
Okej, ale to zabrakło właśnie tego podejścia psychicznego przede wszystkim, bo fizycznie byłeś okej?
Tak. No. No przede wszystkim, kurwa, no gdy wchodzisz do klatki i, kurwa, wiesz, że, kurwa, że nie jesteś przygotowany, kurwa, ten, psychika ci nie zagra, to nie możesz skończyć dobrze, no.
A czego zabrakło? Wiesz już w tym momencie, co najbardziej szwankowało akurat w tej psychice?
No mówię ci, że zabrakło mi tego przygotowania, żebym się skupił, kurwa, nie? Że wiesz, jak na przykład ja przygotowałem, jak wychodziłem do walki z Popkiem, to ja miałem godzinę taką dla siebie, kurwa, że wiesz, rozgrzewka, tutaj cały czas założyłem sobie słuchawki i słuchałem muzykę, przy której wyjdę, nie? No, a kurwa, tu nie było nic, nie? Nagle mnie biorą, kurwa, zaraz walczysz, nie? I kurwa, no masakra, czaisz?
No a jest tak, że się troszeczkę podłamałeś, czy jednak chcesz tutaj cały czas być, walczyć?
Nie, no ja powiedziałem, że jeszcze po tej walce chcę zrobić jedną walkę i wiesz, i kończę karierę Freak Fightera, kurwa, nie? Bo może ktoś łatwiejszy, kurwa, no bo to nie dla mnie, nie?
A teraz czujesz się poobijany? Coś się boli, czy jak?
Nie, no tutaj wiesz, że to trochę, no odczułem to, ale nie, no nie źle, nie?
No to jeszcze podpytam o twojego rywala, no rzucił się na ciebie i to chyba pełna klasa w tym dosiadzie, który już tam miał, no to wykorzystał to perfekcyjnie.
No był, kurwa, w chuj mocny, te ciosy, kurwa, były tak ciężkie, kurwa, tak bolały, nie? No i to też No tak.
Najmocniejsze w życiu?
Na przykład, wiesz, z Popkiem nie ma porównania. Popka to były takie, kurwa, wiesz, było taki huk, ale nie było żadnego bólu, może dlatego, że tam zajebiście adrenalina na mnie wpłynęła, a tutaj, kurwa, wiesz, dramat, nie?
No ale czułeś, że jak wchodziłeś do oktagonu, że jednak czegoś brakuje spokoju, luzu?
No tak, no mówię ci od początku wywiadu to, nie?
Okej, i co teraz, jak to teraz będzie wyglądało? Bo masz chęć od razu wracać do treningów, czy że jednak musisz się zresetować?
Nie, no wiesz, jak chcę, mówię, powiedziałem ci, że chcę stoczyć jeszcze jedną walkę, jak najszybciej, wiesz, póki jestem w treningu, bo ja mam zaplanowaną operację nosa, nie? I wiesz, i chcę to zrobić, żeby móc zrobić tę operację, nie?
No ty w ostatnich tygodniach w ogóle nie bałeś się jakoś poruszać tych kwestii, że troszeczkę się gorzej czułeś, nie? Nie ma takiej.
No ale nie, ogólnie potem było zajebiście. Ty, dym jest, dym jest. Ktoś puścił dym.
O, to nic się nie dzieje podobno, tak?
Dobra.
Kontynuujemy, chociaż są takie dymy.
Dobra, no.
<laughs> Czego ci tu zabrakło na tej gali?
Nie. Znaczy tego spokoju, czaisz, żebym, wiesz, żebym się mógł, kurwa, przygotować psychicznie przed walką, nie?
No dobra, a to wszystkie te przygotowania, jak to u ciebie wyglądało, to było tak, że cały dzień poświęcałeś na sport?
Aha, nie, poprzednie pytanie było, że wiesz, ja od jakiegoś tygodnia czułem się zajebiście, w chuj zajebiście psychicznie, fizycznie, kurwa, znaczy nie, psychicznie poczułem się przez ostatnie 2 dni, kurwa, nie? <clears throat> Nie.
Nie możesz? Dobra, no widzicie, co się dzieje.
Ktoś puścił jakiś dym, kurwa, nie?
Oj tak, ja też poczułem, może bomba.
Dzięki, może.
Dzięki.